Yo, siemanko, z tej strony Snox, to już jest piąty odcinek serii <clears throat> Let's Play yy, Concordia. <clears throat> Sorry, ale mam chrypę. Concordia. Dzisiaj przedstawię wam, jak zarabiać na serwerze Concordia, bo mam wiele pytań yy, dotyczące yy, skąd mam tyle kasy yy, i tak dalej. Więc wam teraz pokazuję yy, mój zarobek, yy, więc tak. Podstawowy, podstawowa rzecz to sobie najlepiej mieć metala. Walić w całą aurę i no, no i całe i dać sobie na fulla. Yy, druga rzecz, sprawa, mieć gildię. Yy, na siódmym levelu się najlepiej zatrzymać, bo tego, no na siódmym levelu podobno najlepiej dropią bermaty. Tak to tak jakoś. Yy, trzecia rzecz, status, dać wszystko w siłę. No i co? <clears throat> Yy, bermaty mogą czasami lecieć nie szybko, znaczy mogą lecieć nie z całego, z całego spota, a czasami w ogóle. Czasami można trzy polecieć. Ja miałem takie szczęście, że mi cztery poleciały ze spota. Kurwa. <clears throat> No. E, jeju. Czekajcie, sobie tylko zabiję. Druga rzecz to musicie mieć rękawice na pół godzinki. Jakbyście, jakbyście mieli na godzinkę, to jeszcze lepiej, bo daje sto procent dropu. E, I tutaj pelerynki. To tak. Pierwsza rzecz to tak. Zakładamy pelerynkę na pół godzinki, odpalamy aurę i koksimy. Jak tutaj widać, jeden bermat mi już poleciał, hmm, więc yy, nie narzekam. <laughs> No, to klepiemy. Nie wiem, czy coś teraz mi poleci, bo ja mam jakieś nieszczęście. Bermat mi od pięciu minut nie chce polecieć, więc nie wiem czemu. Tylko żebym nie przekroczył też levela, to muszę tutaj oddawać wszystko w gildię. <clears throat> O, instrukcja mi dropu sobie otworzę akurat. O, gówno sobie otworzę. Mm, no, to to taka zasada praktycznie, że tutaj praktycznie ludzie zarabiają najlepszy zarobek. Też są metki M dwa, ale mi się zdaje, że tutaj się lepiej zarabia. O, już jak widać pierwsza berma, berma też naleciała i w, w, nie wiem, może w dwie godzinki spokojnie powinniście wydropić z sześćdziesiąt bermatów, więc nie widzę problemu. A pot, albo te bermaty sprzedać za pięćset ka, po ile czasami po tyle sprzedaję, jak kasa mi się sprzeda. I pięćdziesiąt na godzinę to dwadzieścia pięć K K, więc też dobry zarobek. No. Rękawiństwa odpalę znów i klepię dalej. Nie wiem, coś ogólnie taki dzisiaj przymulony jestem, więc jak będę coś pieprzył, nie wiem o czym, no to wybaczcie.
<clears throat> Hmm. Tutaj dropią też itemy jakieś takie. Ostatnio też jak y, byłem toksem V dwa, bo musiałem wbijać level, a właśnie biłem się jeden level, tylko że miałem jakiś problem, kurwa, i mi się frapsem nie nagrało, nie? Gadałem przez pół godziny jak debil, a kurwa tutaj patrzę, film się nie nagrał, nie? <laughs> E, no to robię taki dla was odcinek, że jak zarabiać e, ogólnie. Mm. No. E, to tak, co tutaj jeszcze mogę wam powiedzieć? Co to jeszcze wam mogę powiedzieć? Hmm. No ogólnie to nie wiem. <laughs> O, metek jest, ale nie będę metka bił, bo to nie chce mi się, strata czasu, to razem to filmik nagrywam, więc mam to w dupie ten e, tego e, Metina, ale a właśnie, narzekajcie, że mikro zjeba, znaczy do dupy. No sorry za mikro, ale zrąbało mi się mikro, będę musiał w najbliższych czas, w, w najbliższych, lele, kurwa, nie wiem się pierdoli, w najbliższych dniach kupić nowy mikrofon, więc mm, wybaczcie, jak to będzie. A w ogóle też cicho gadam, bo nie wiem czemu, ale mnie takie na nocne nagrywanie bierze, więc e, jakby coś właśnie bermaty, kurwa, coś mi nie lecą, nie wiem czemu. To czekamy, myślę, że ten odcinek nie będzie taki długi, tylko pokazanie mm, przez chwilę, jak wam, jak dropią te bermaty. Mówię, że to zależy od szczęścia. Czasami, o, następny brat jest. Mówię, że czasami wydropi, kurwa, ze spota, kurwa, sześćdziesiąt, kurwa, z jednego spota wydropi, <laughs> a z jednego gówno, drugiego też gówno, więc mm, no, ale myślę, że się opłaca tutaj dropić, bo przez dwie godzinki można ładnie się dorobić na jakiegoś, na jakąś na przykład zbroję lub jakąś, nie wiem, brandzę czy kurwa broń, nie wiem. No, to nie wiem ogólnie. O, widzicie, na przykład z tego spota mi ani jeden nie poleciał. O, zima, o. Jak zmontuję, to będzie pierwsza w nocy już, no to. Mm. No. <clears throat> No to jeszcze tutaj dobijemy parę spotów i będzie na tyle. Myślę, że komuś się sprzyda ten poradnik, ale też mówię, że możesz sobie zrobić trzy pięć level najlepiej bodziaka i, i z, kurwa, czemu nie mogę otwierać? I, i z nimi na, yy, na metki do M dwa, więc też dobry zarobek. Tylko że tych ksiąg to podropi trochę i wyjdzie z tego dropu już z, podropi się, nie wiem, z dziesięć, kurwa, nie no, nie z dziesięć minut, zapierdolę. Podropi się tak gdzieś z dwie godziny, założymy pięćdziesiąt sześćdziesiąt ksiąg, pudełek i to wyjdzie, że kurwa zarobek ma niecałe kurwa dziesięć kaka, kurwa, bo to wiecie. Praktycznie to aury najbardziej ostrze schodzą, bo tak no to e, o, budki sobie wezmę. O właśnie, czemu ja sobie tego nie biorę? Naszyjnika. O Jezu, nie to. Kurwa. Wezmę sobie, żeby szybciej hitać i Plus jeden. <laughs> Jak koks. <laughs> O, następny bermat, jak widać. No, mówiłem, że tak czasami kurwa z jednego spota poleci yy, mniej, a kurwa czasami zero. Ale ja może kurwa się tutaj w niecałe chwila, pięć minut już mam cztery bermaty, więc nieźle, nieźle. A właśnie muszę sobie przerzucić właśnie tutaj. Eee, dobra, dobra. No to e, jakby ktoś chciał gildię, to mm, może do mnie napisać, ja postaram się mu załatwić jakąś gildię, jeśli ktoś by chciał się podrobić, więc to nie ma problemu. Eee, bo wiem, że teraz te, te, te mniejsze level nie mogą znaleźć gildii, a żal mi trochę jest. <laughs> No, ale zobaczymy. Co będzie, to będzie, nie? Mm. A, ogólnie to też właśnie zapraszam was na mojego Aska, którego niedawno założyłem. Chciałem, nie wiem, jakoś tak mi się na Aska, więc mm, myślę, że myślę, że będziecie pisać różne pytania do mnie. <clears throat> Może się dowiecie więcej czegoś ode mnie. O, <clears throat> sorry. Ale kurwa, mnie tak e, myślę, że to się dowiecie więcej o mnie, się bardziej ze mną zapoznacie. Ogólnie to już prawie osiągnąłem pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, jest! Marzenie by to było pięćdziesiąt y, subskrypcji, więc myślę, że zrobię jakiś konkurs na te pięćdziesiąt subskrypcji. Mm, zobaczymy. E, co będzie, to będzie. Pierw muszę dobić te pięćdziesiąt subów. Hmm. No to co? Ostatni może spocik albo dwa jeszcze wezmę dla was, żeby tylko bermacik jakiś poleciał. Hmm. Mm, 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 mm. Co? I chyba będę kończył ten odcinek, bo nie chcę zamulać ja. Ach, aby się wziewać chce i ja jeszcze będę renderował ten filmik. Będę go wrzucał akurat na YouTube i pójdę w kimę pewnie, więc... Bo jest już chyba przed mm, północą, no a nie wiem, co mi tak bierze na tego. Też mam, mm, też myślę, że jeszcze trochę z tego pociągnę z Concordii, myślę, że zmienię serwer. Nie dlatego, że mi się nie podoba, tylko po prostu mm, no troszeczkę mi się jeszcze serwery szybko nudzą. Najwyżej już na większy level zrobię, nie wiem, no zobaczymy, na sto może subskrypcji to będzie konkurs do wygrania, będzie właśnie z Concordii. Ale to jeszcze zobaczymy. Bo być może wrócę, ale chociaż wątpię, bo ja nigdy... No, o, zagadałem się, popierdoliłem wami, teraz bym kurwa teraz expa stracił. Znaczy level bym miał ósmy, nie?
No, no to to ostatnie słowo. E, ogólnie co mówiłem, że no zobaczymy, czy nie wrócę tutaj na Concordię, choć e, wątpię, bo to... Bo ja praktycznie na żaden serwer, e, no praktycznie nie wracam, kręcę z nowego serwera, jestem ciekawy na innych serwerach jak jakieś nowe, nie wiem, załóżmy fabuły, kurwa, czy coś takiego tam. Myślę, że następny serwer to będzie też jakiś hard, ale jeszcze nie wiem jaki. Zobaczymy. Dobra, no to co? Ja chyba, no ja się będę z wami żegnał, jak widać. Moim zdaniem tutaj najlepiej dropić, mm, najszybszy zarobek dla małych leveli, więc spoko, jeszcze tak na koniec otworzymy dla was te sześć bermatów. <laughs> Rada. <laughs> Dobra. <clears throat> Dobra. No to co? Ja się z wami żegnam. Mm, subskrybujcie mój kanał oraz lajkujcie moje filmy. E, polecajcie mnie, zapraszam na mojego Aska. Trzymajcie się, na razie.